Nie, i wróciłem.
Po co myśleć? Strzelać!
No wiem, no tak bywa, nie?
Już się zatrzymał tak nagle, wiesz, na pół sekundy i...
No wiem, no ale tak bywa, no słuchaj. No. Ale wiesz, to jest wszystko, bo później jak już źle zacznie się, to już tak później idzie.
Tak.
My razem teraz?
Tak.
Lepiej mi leży.
Kurwa, strzelanie na żywo. Tego, czego nie lubię, a czasami zdaje się to, no i... Nigdy mi to nie przyniosło jeszcze, że tak powiem.
Bo wziąłem i dlatego, że pierwsze tam 3, 4 potem większe pojedynki nie wziąłem.
Myślisz? Ale wiesz, nigdy mi to nie przyniosło korzyści, a wiesz, no.
No, dokładnie.
A już
To jest tak, jak się człowiek...
Cieszy. Spieszy, przepraszam. Load and make ready.
Wiem, czemu mi się tak dziwnie strzela.
Are you ready? Stand by. Stop. Unload. Show clear. If clear, hammer down, holster. Wygrał Maciek, wygrała Lewa. Stawiamy. Następni strzelcy.
Maciek wygrał?
Tak.
No tak wyszło.
Muniak? Na pewno?
Następni strzelcy.
Jacek kontra Robert. Zapraszam. A po nich przygotuje się Kamil kontra Paweł Menter.
Maciek, puścisz nas?
Tak, już tylko sobie kurtkę ubiorę, bo... Load and make ready.
Nie patrzyłem, nawet wolę się nie denerwować. Albo czy przegrałem, o to wiem.
Are you ready? Stand by. Unload. Show clear if you hammer down holster. Wygrała lewa! Prawa, przepraszam, wygrał Robert.
Gratulacje.
Przejęzyczenie.
Przyzwyczajenia powiedział.
Przepraszam. Nie chciałem.
Panowie, następny pojedynek. Kamil kontra Paweł. Zapraszam.
Zastanawiałem się, czemu mi się jakoś tak dziwnie strzela. Popatrz na muszkę.
A jesteś dupa wołowa.
No teraz mi to gdzieś musiało wypaść, no.
Boże, Boże, co ja z wami mam? Jak z dziećmi.
Przecież nie miałem, w domu patrzyłem, był jeszcze.
To. Se dotnij.
Dzięki. Piotruś, pizdniesz, bo ja muszę sobie światłowód założyć.
Are you...
Ej, trzymaj się na razie, bo muszę to...
<laughs> Sorry. Load and make ready, panowie.
W końcu jak jest firma Guns Help, to musi być Guns Help.
Are you ready? Stand by. A moment, stop, stop. Słuchawki, Kamil, słuchawki.
Panowie, następny pojedynek. Jakbyście byli tak uprzejmi się przygotowali.
Are you ready? Stand by.
Górka kontra górka. Tadeusz lewa strona, Piotr prawa.
Stop. Unload. Show clear. If clear, hammer down holster. Wygrała prawa, wygrał Paweł. Stawiamy.
Panowie, Piotrek lewa strona, Tadeusz prawa. Zapraszam. A przygotują się Krzysztof Bereś kontra Janusz Pilch.
Znowu się pali.
Tylko kto do kogo?
Albo się ktoś zastrzelił w gminie Zielonki.
Tak?
Zastrzelił się ktoś?
No, kobieta w Garliczce tu niedaleko.
No ale z czego się zastrzelił?
Pistoletu, ale nie rejestrowanego.
Tak?
Znaczy rodzina twierdzi, że się zastrzeliła, a dokładniej mówiąc były i obecny mąż.
Load and make ready.
Dziękuję.
Natomiast trochę
O, cicho, pojedynek familijny.
Co tam?
okoliczności nie wynikają.
Z kim?
Kiedyś trzeba było, nie?
Co? Krzysiu?
Co?
Z kim?
Are you ready?
Kto się zastrzelił?
Stand by!
A w Garliczce kobieta.
Aha.
Wygląda, że chłop zastrzelił.
Kiedy?
Nikt tam nie gotować.
Zupa była zasłona.
Nie, bo nikt dobrze nie powinien.
Stop! Unload. Show clear.
To...
Nie wiesz, jakaś znaczy postrzeliła się w głowę i w sumie do szpitala ją zawieźli, ale z głowy nic nie będzie, więc pewnie do narządu pójdzie w najbliższym czasie, no.
Clear, hammer down holster. Wygrało młodsze pokolenie niestety.
Znaczy jeszcze ktoś tam żyła.
Piotr, tak? Wygrał Piotr, wygrała lewa.
A.
Krzysiek, wygrała lewa.
Ciął mi się jak głupi
Tak, bo
Następni strzelcy,
teraz.
serducho
proszę.
Ciął mi
oddziałało, nie?
No tak.
się jak głupi. A co ci się robiło?
Panowie, zapraszam. Krzysiek lewa strona, Janusz prawa.
Ciął mi się jak głupi.
A przygotuje się Hubert kontra Rafał.
Panowie, stawiamy, stawiamy, stawiamy.
OSP jakiś.
Mamy dużo pojedynków, trzeba jak najszybciej skończyć.
Zadzwonili na chyba karetę, wiesz, OSP dopiero wyjedzie.
Panowie, może ktoś przypilnować kiełbasek, żeby się nie spaliły tak jak te poprzednie?
Już.
Please. O, tam się widzę ogień pojawił.
Wypadek, wiesz.
Proszę.
Może.
Aha, to ta straż. Dlatego jedzie.
Tak, tak.
To dopiero biegną. Wiesz, jaki mam każdy inny?
Twoje magazynki.
No kurczę.
To są w ogóle mosiądzowane, kurde, co od Czeczego dostałem kiedyś takie, wiesz, ołowiane, mosiądzowane.
Panowie, load and make ready.
Osiądzowane?
No, czy miedziowane, jakieś takie czymś powlekane. To nie jest płaszcz, to nie jest płaszcz, tylko to jest
Miedziowane.
Maciek.
taka powłoczka delikatna.
Tak.
Are you ready?
Tombak.
Stand by.
Chyba.
Ale pokaż, no jak nie ma.
No nie ma.
Zamiast królikie miedź nakładają.
Stop. Unload. Show clear.
Zamiast królikie miedź nakładają.
I clear, hammer down holster. Wygrał Krzysiek, wygrała lewa.
Taki gadżet.
Taki bajer, nie?
Złego dzieje.
Następni strzelcy, proszę.
Panowie, Hubert lewa strona, Rafał prawa, zapraszam.
Nie, coś się
Hubert, zapraszamy.
Tak?
Krzysiu złego dzieje ze mną.
Ale przełknij tą kiełbasę, przełknij, spokojnie.
Ale ty parafina od dołu, nie?
A tak pięknie było na samym początku.
Od spodu, na denko parafinę.
Nie, w ogóle na...
Tak? Cały?
Tak. Dziwny tak Maciek robi.
Tu mam na przykład lakierowane parę.
Stary, pełna konfekcja.
No bo co, miałem tak ze 40 takich, co nazbierałem przy zbieraniu łusek, to je rozcaliłem wszystkie, bo pociski zważyłem i wagowo podzieliłem i są. A co mi zależy na gonga taki, wiesz, wypstrykam to, bo co.
No tak.
No słuchaj.